Witajcie na moim kanale. Właśnie zmierzamy na trening do Marcina. Swoje początki, kiedy trenowałem crossfit, zaczynałem pod okiem Marcina. Tutaj w Głogowie jeszcze miał tutaj swój boks crossfitowy. Nie wiem, co dzisiaj przygotował dla nas, ale z pewnością nie będzie to łatwy trening, znając jego możliwości.
Luźno.
Więc możesz kilka słów powiedzieć o sobie, żeby każdy Cię mógł poznać.
Dobra, okej. Do ciebie, do kamery?
E, do kamery. <laughs>
<laughs> Okay. Marcin Kopeć, co, jestem współwłaścicielem studia Progres, prowadzę go wspólnie z żoną. Jesteśmy tutaj w tej chwili, wcześniej prowadziliśmy to w Głogowie. No i co? Budujemy tutaj taką społeczność, której dajemy formę treningu, którą sami jakby staramy się stosować. No i, no i tyle.
Jak jechałem tutaj, to właśnie wspominałem nasze stare czasy, jak mieliście boks treningowy w Głogowie.
No.
To było świetne, naprawdę.
No, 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 wiesz co, kupa osób to wspomina, nie?
No.
Tak, że to było fajnie.
No, tak, jak na siłowni jestem gdzieś u siebie, to są chłopaki, którzy trenowali tam i mega, naprawdę, każdy to wspomina.
No, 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 no. Tak, my też dobrze, natomiast no.
Czasy przyszły inne, nie?
Tak, tak, tak. Był COVID, nie? COVID nas tak zjadł wtedy, no.
No, rozumiem.
No.
A powiedz mi, a jak łączysz sobie to życie zawodowe, pracę?
Wiesz co, robię to już tyle lat, że to chyba się stało po prostu standardem, no.
Rutyną taką?
Sam wiesz, robisz to samo. Ja uważam, że każdy człowiek powinien mieć w sobie coś takiego, co będzie tylko jego.
Hmm?
Czyli pracujemy, żeby gdzieś tam mieć to finansowe jakby na kopalni, tak? Pracujemy, żeby mieć to finansowe zaplecze. Tutaj też to prowadzę, żeby mieć finansowe zaplecze, ale to też daje mi taki spokój mentalny, że cały czas robię coś, w czym jestem dobry.
Mhm.
Może to, nie?
Okej.
Eee, lubię pomagać ludziom, lubię patrzeć, jak się rozwijają. Eee, wiem, że to może jakieś takie slogany są, nie wiem, wydmuchane, ale, ale ja generalnie tak do tego podchodzę i, i przez cały czas się tym cieszę, nie?
Ale to nie, nie, nie.
Że, że, że jakby pomagamy tym ludziom, że fajny klimat się tutaj udało nam zbudować, fajną ekipę, no i że to tak trwa, nie?
Nowy rok, nowy ja. Jak to wygląda u was w klubie?
Mamy, mamy trzon klubu, który jest z nami praktycznie od początku.
Okej.
Są roszady, część osób odchodzi, część osób przychodzi, natomiast jakby, jakby ten trzon jest. No wiadomo, jest nowy rok, my też teraz ruszamy od poniedziałku z nowymi zajęciami dla osób początkujących, więc już mam, wiesz, zapełnione grupy.
O, świetnie.
Być może już będziemy zapełniali zaraz drugą. Nowy rok to część osób się budzi, bo chce wrócić do formy, a część osób gdzieś tam te postanowienia noworoczne próbuje zrealizować.
Próbuję zrealizować.
No.
Super. Jakie masz cele na ten rok? Bo to mnie bardzo interesowało. Swoje osobiste cele jako, jako, jako sportowiec tylko i wyłącznie, bo zastanawiałem się, czy dalej jesteś w crossficie i dalej, czy, ma, czy miałeś jakąkolwiek przerwę?
Osobiste, ale jako sportowe, czy... Okej. Okay. Wiesz co, tak, miałem przerwę ostatnio ten rok poprzedni, tak? No to był rok, gdzie mieliśmy, urodził się, urodził się Ignaś, Mieliśmy przeprowadzki dwie, teraz mieszkamy już na stałe w, w, w nowym mieszkaniu. Natomiast to, to, to co się działo, spowodowało, że troszeczkę musiałem spuścić z tonu. Od października do końca roku nie ćwiczyłem. Dopiero teraz od stycznia zacząłem znowu. I na ten rok żadnych celów nie ma i nie wiem, czy będą, będą takie cele przez najbliższe lata, ponieważ yy, obranie sobie celu jazdy na zawody wymaga poświęcenia, poświęcenia, którego ja w tej chwili nie jestem w stanie od siebie dać.
Jasne.
Yy, ponieważ jest rodzina, jest praca, a ja jestem taką osobą, która jak sobie postawi za, za zadanie, nie wiem, kwalifikacje na jakieś zawody, pojechanie na te zawody, to ja będę ambitnie robił wszystko, żeby się możliwie najlepiej przygotować do tych zawodów, więc to będzie powodowało, że yy, inne rzeczy będą musiały pójść w odstawkę, no nie?
A nie mogą pójść pewnie.
No właśnie, to nie jest teraz czas na to.
Rozumiem.
Ja startowałem yy, na zawodach dziesięć lat, nie? Na mniejszych, na większych, ale jakby rok w rok brałem udział, to było kilka startów, do tych kilku startów trzeba było się przygotować, poświęcić czas, no to wiesz, yy, inni wychodzili na miasto, robili sobie różne rzeczy, ja byłem na sali, robiłem trening.
Kawał czasu.
Kiedyś było tak, że wstawałem rano na pierwszą zmianę do, do kopalni, po pracy jechałem na salę, prowadziłem treningi tam powiedzmy do dwudziestej pierwszej, zaczynałem robić swój trening do dwudziestej trzeciej, wracałem na chatę, szedłem spać i do pracy.
Do pracy.
I przygotowywałem się w ten sposób do zawodów. Już tego nie chcę, nie?
Rozumiem.
Jakby z czasem, nie wiem, może z wiekiem, może w miejscu, w którym jestem teraz, priorytety się trochę zmieniają, nie?
Każdy wie, jaką masz etykę pracy, bo ja sam obserwowałem to i naprawdę godny, godny podziwu i inspir- inspirowałeś, dlatego też jestem tutaj i bardzo mi zależało, żeby nagrać z tobą trening.
A dziękuję.
A mógłbyś się pochwalić takim jednym osiągnięciem, z którego jesteś naprawdę dumny?
Wiesz co, byłyby dwa, natomiast na pierwszym miejscu bym postawił Maltę i to był mój pierwszy start na zagranicznych zawodach. Pojechałem tam nie stawiając raczej, raczej na, na to, że coś mi się uda ugrać. Zawsze gdzieś tam, wiesz, wierzę, wierzę w to, bo jakby wiadomo, jak jedziesz na zawody, to z myślą o tym, żeby coś osiągnąć, na, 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 natomiast zawsze tak myślałem, że chyba to jeszcze nie jest ten czas. Co ciekawe, udało mi się stanąć na trzecim miejscu. Na drugim miejscu był yy, wielokrotny mistrz Litwy w crossficie, który co roku jest na Mistrzostwach Świata. Na pierwszym miejscu był Bronek Olenkowicz, e, tak, który, który wiadomo, w Polsce tak, jest y, numerem jeden.
No to obserwuję. Sport.
E, walczyłem z nimi na równo, e, ale też muszę przyznać, że to, był, to były zawody, które były troszeczkę pode mnie. Nie było tam jakichś mocnych, ciężkich e, siłowo e, treningów, a, on, a jeżeli, jeżeli ich nie ma, no to ja wtedy się mogę mocno, mocno wykazać.
Aha. Czyli wydolnością wygra- wygrywałeś, nie?
Tak, mogę się mocno, mocno wykazać, mogę, mogę powalczyć. E, tam było bardzo gorąco. To była Malta, to były wa- wakacje i tam było trzydzieści pięć stopni.
Kopalnia ci sprzyjała, co?
Kopalnia mi sprzyjała. I nawet się, i nawet się śmiali ze mnie, że to wszystko przez to, że ja na kopalni pracuję, wiesz.
Tak, te warunki. Tak, tak, tak.
E, także Świetnie to wspominam. Marzyło mi się zawsze, żebym stanął na podium, yy, wiesz, z flagą Polski, żebym mógł reprezentować, wiesz, kraj. Udało się to zrobić. Ogromną dumę wtedy czułem. Było w ogóle sporo osób tutaj z klubu, pojechaliśmy tam ekipą. No świetny, świetny wyjazd, jeżeli chodzi, była moja ro, rodzina, którą ser, serdecznie pozdrawiam yy, z tego miejsca. A drugi start to Ateny w, w, w Trójce. Byliśmy w Atenach.
Mhm.
Ogromne zawody, na ogromnej hali, bardzo duża ilość zawodników, tam byliśmy w trójce i też stanęliśmy na drugim miejscu po, po ciężkich bojach. W ogóle na pierwszym, ekip, na pierwszym miejscu była ekipa z Polski i też był Bronek w tej ekipie.
Nie da, nie da się go przegonić, co? <laughs>
<laughs> Także, yy, także to było spoko, także te dwa starty. Było ich dużo więcej takie, które bym wspominał miło. Na wszystkich działo się coś ciekawego.
To, ale, czyli jest tych osiągnięć.
Tak, na wszystkich działo się coś ciekawego, na każdych. Trochę poznałem siebie, na ile jestem gotów.
Limit swój?
Część mnie zmiażdżyło, do części podszedłem źle, na przykład za bardzo się zacząłem podpalać.
A kwestia przygotowań, czy...
Wiesz co, nie, troszeczkę czasami straciłem chłodną głowę, tak, zacząłem za mocno, nie starczyło mi do końca i, i wiesz, no takich rzeczy bym mógł wymieniać, natomiast te dwa starty myślę, że najbardziej docenić, nie?
Okej. A sam się chyba prowadziłeś przez ten cały okres, każde zawody, nie?
Zawsze się prowadziłem sam, tak? Zawsze uważałem, że po to się szkolę, czy tam edukuję się, że jestem w stanie to robić sam. To tak, takie trochę, część osób może, może powiedzieć, że, że, że słabe, natomiast też z tego względu, że pracuję na kopalni i e, mam taki system dnia, jaki mam, pracuję na nocki, trzecie, drugie, pierwsze, zmieniam e, jakby, wiesz co, tak, ale wydaje mi się, że na przełomie lat zdobyłem jakby taką umiejętność dopasowywania treningu do tego, co mogę zrobić, że nie wiem, czy ktoś by był w stanie to tak ułożyć, ponieważ jakby sam wiesz, sam, sam wiesz, o co chodzi.
Za dużo modyfikacji dla trenera też, nie? Jakbyś miał... Jasne. Poznałeś swój organizm chyba najlepiej.
Masz nockę, wstajesz, wstajesz po nocy, czasami wstajesz o dziesiątej, czasami wstajesz o dwunastej, nie zawsze jesteś w stanie wykonać to tak, jak trzeba. Ja dostosowuję swój trening w ciągu dnia do swoich możliwości w ciągu dnia. Jeżeli na przykład nie mam na coś ochoty, to tego nie, nie zrobię. Może nawet jeżeli nie mam na coś siły, to tego nie będę robił, bo wiem, że to spowoduje, no, ja później muszę iść w nocy do pracy.
Tak.
Tak? I wiesz, mm, więc nie mogę sobie pozwolić na to, żebym ja w pracy był jak flak. Więc te treningi też muszą być dostosowane do tego, co wiesz, co mam oprócz tych tre, treningów, nie?
Mhm.
Ale to też fajny bagaż, wiesz, doświadczeń, nie? Jeżeli ty się prowadzisz sam, widzisz, uczysz się też przez to, bo ja kupę rzeczy na sobie najpierw sprawdziłem, prze, przetestowałem, żeby później móc to wdrażać yy, podopiecznym, nie?
Przetestowałeś, nie? To jest chyba najlepsze.
No.
No, uczyć się na sobie, doświadczać tego i analizować te wszystkie, jak się, jak się zachowuje ciało i dopasowywać treningi, nie?
Tak, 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 tak.
Pod siebie. A dzisiaj co mamy na treningu? Jak co zaplanowałeś?
A wiesz co, tak jak pisałeś, to będzie to taki trening, który moglibyśmy wykonać przed zawodami.
<laughs> Ze mną to chcesz zrobić?
Tak.
<laughs> Dobra.
Ale będzie to do zrobienia, to nie będzie ciężki trening technicznie, będzie to prosty trening, natomiast będzie on, zaczniemy treningiem wydolnościowym, oczywiście po rozgrzewce, zrobimy interwały.
Okej. Pokaz-, pokazuję swoje najlepsze strony, a, a moje najgorsze. <laughs>
Tak, tak, te swoje naj, najlepsze strony są po prostu strony, które ja lubię robić. <laughs>
Okej. <laughs> Dzisiaj ma ten dzień dobry.
Tak, dzisiaj w ogóle, w, w ogóle jest w klubie dzień kondycji, więc trafiliście w piątek, jakbyście przyjechali wczoraj, to byłoby bardziej siłowo.
Okej, dobra.
Wczoraj mieliśmy podrzut, mieliśmy klatę, mieliśmy jakieś tam pociąganie, więc było bardziej siłowo.
Bo wy pracujecie też w schemacie, jak ja pamiętam, to był schemat, macie rozplanowany ten program, nie? Treningowy.
Tak, tak, tak. Na, mamy pięć dni w, ty, w tygodniu salę czynną i pracujemy na zmianę siło, kondycyjnie i siłowo w poniedziałek, później wtorek siłowo, środa jest kondycyjna, czwartek jest siłowy i piątek jest kondycyjny.
Tygodnie.
I to już prowadzę od lat, to się mega sprawdza, widać progres u ludzi, wiedzą też po co przychodzą, bo część, część wiadomo, część woli pracować siłowo, część woli pracować kon-, kondycyjnie, także tak, taki system jest obrany i go na pewno nie będziemy zmieniać, bo się świetnie sprawdza.
Tak. Siła. Dzisiaj zaczynamy od stawki wydolnościowej. Interwały mówiłeś, tak?
Będą interwały, dwa trzydzieści pracy, minuta przerwy, to będą dwie stacje.
Lekkie? Mhm.
Na pierwszej stacji będzie wioślarz, na pierwszej stacji będzie wioślarz, będziemy płynęli pięćset metrów na wiośle, do tego doło-, dołożymy clean and jerki na dwa ketle, bo wiem, że robisz, tak.
Airbike pewnie. <laughs> Okej.
Więc dołożymy to i w drugiej stacji będzie airbike i burpee box jump.
No, spoko.
Więc to zrobisz, nie?
Co zrobię?
Im ten trening kondycyjny jest prostszy, tym lepiej, nie?
Nie ma co przedobrzyć.
Crossfit jest taki, że no, on jest bardzo złożony. Dużo ludzi by chciało trenować crossfit na tym poziomie zawodniczym, a nie ma co ukrywać, ale duża większość ludzi nie jest na to gotowa, nawet przez, wiesz, jakiś słaby zakres ruchu, więc
Tak. Za dużo elementów jest do nauki. Oni po prostu przychodzą i myślą, że będą w stanie to zrobić, a te elementy trzeba naprawdę dopracować. Ja pamiętam stanie na rękach.
po prostu jest tyle szczegółów, że no, trzeba mieć bardzo pokorną głowę, żeby wytrwać w tym, żeby się czegoś nauczyć tych bardzo ciężkich ćwiczeń, tak jak wiesz, jakieś podnoszenie ciężarów, czy jakieś ćwiczenia na drążku gimnastyczne, żeby to ciało poczuć, no bo to jest jedno, że ktoś ci daje wskazówkę, słuchaj, tu musisz napiąć, tam musisz, nie wiem, zrobić presję na, na drążek, stopy razem, ble, ble, ble. I tych rzeczy, które musisz wykonać, nagle jest tyle, że dla kogoś się wydaje.
No, jest. Jakbyś mógł doradzić ludziom, którzy zaczynają, taką jedną prostą radę.
Chyba by było to, żeby każdy patrzył na to w ten sposób, że sport przede wszystkim przedłuża zdrowie. Trenując sport, inwestujemy w siebie na przyszłość. Trenujesz po to, żeby kiedyś móc się czuć dobrze. Wiadomo, każdy by chciał efektów już, nie?
Już. Tak, tak, tego się nie da tak zrobić.
Natomiast niech to będzie forma czasu, procesu, ale też pracy nad sobą, patrzenia się na siebie w przyszłość, nie? To, że mi to daje naprawdę konkretną wartość w postaci yy, Jakiegoś osiągania swoich celów, no i tego zdrowia, które będzie na pewno lepsze. Wiesz, dużo osób mówi, a bo chodzisz na trening, coś się tam boli i tak dalej. No dobra, ale jakbym nie chodził na trening, to być może bolałyby mnie plecy, albo i na sto, ale, albo i na sto procent by mnie bolały plecy, bo mam kupę ludzi, którzy narzekają, że ich, że ich coś boli, nie?
Jeszcze mocniej coś. Dodałbym tylko do tego, żeby czerpali radość z tej przygody.
Tak, tak, tak.
Żeby cieszyli się tym momentem i za każdym razem dawali sobie te cele, nie?
Ale też trzeba powiedzieć, że trening nie jest i nie będzie zawsze tak, że się chce.
O tak, <laughs> tak.
Czyli jak się komuś wydaje, że tak jest, to nie. Przeważnie jest tak, że się nie chce. I nawet powiem więcej, że częściej jest do dupy, jak jest lepiej.
Ale jak się też nie chce, to te treningi są najlepsze.
Tak.
Świetnie. Na tym zakończmy i przejdźmy do treningu.
Okej, dzięki.
Czas mamy ograniczony. Pięknie.
Wiosło. Dwa. Trzy rundy. Osiem razy good morning. dwanaście razy kozak squat po sześć na nogę. Kozak squat, ale plus kilogramy do serii. I osiem razy wrona. Robimy trzy minuty spokojnej pracy, okay, żeby tylko się troszeczkę obudzić. No i później bierzemy ketla. Z ketlem halo chyba też, nie?
Tak, tak.
Kojarzysz, tak, to jest suma krążenia wokół głowy. Później ze sztangą. Czyli sztanga za głowę.
No.
Hop, jest. Skłon.
Okej.
Nie? Kozak squatem to wiadomo, nie? Tutaj z głębokim dosiadem i wrona w pozycji leżącej. Hop. Ściągam łopatkę do przodu i wracam, ściągam łopatkę znowu.
Mamy trzy minuty karty, tak? Tak.
Czyli do, do przodu. Proste, proste, proste. Tak jest. Jak najbardziej prostujesz. Żeby ten zakres ruchu był jak najbardziej prawidłowy, nie?
To jest rozgrzewka. Pamiętne rozgrzewki. One nie są proste.
Tak, musi wejść troszeczkę.
No.
No. Idziemy.
Tu mamy jeszcze co?
To samo, od, od nowa idziemy, nie?
Yy, wiosło.
Czyli kończyliśmy na wronie. Nie, nie, już bez, bez wiosła. Wiosło tylko na start.
O, ale pa! To pięknie.
Tak, wiosło tylko na start, spokojnie.
Halo.
I generalnie takie rozgrzewki, gdzie wprowadzasz właśnie elementy, żeby był i zakres ruchu e, poprawiany i gdzieś ta praca trochę bardziej siłowa, żeby się też dogrzeć, to myślę, że to jest jak najbardziej trafne.
Mhm.
Klata w przód, łokcie w dół, tu głowa równo. Tak jest bardzo ciężko. Tak jak bierzesz kogoś albo siebie i podstawiasz coś pod dupę.
No.
Czyli powiedzmy siadasz na talerzu, nie siadasz na kolcu, <laughs> tylko siadasz na talerzu, powiedzmy dwadzieścia kilo.
Okej, na talerzu?
Im ten talerz będzie mniejszy, tym będzie ciężej.
No.
No i ten talerz spowoduje, że to zgięcie biodrowe będzie mniejsze, no nie?
Dobrze wiedzieć.
Troszeczkę się wyciągniesz tutaj i będzie ci łatwiej utrzymać pozycję.
Kurczę, a może spróbujemy, co?
Pewnie, pewnie, spróbuj.
Dla mnie, żeby pokazać też to, yy, że jestem niemobilny.
To nie było spe specjalnie zrobione. <laughs> Klata do przodu, łokcie pod sztangę, powinno być trochę lepiej. Głowę cofnij, tak żebyś nie wychylał tej głowy na maksa w przód.
Okej.
I klatką atakuj w przód, nie?
No tak, tak.
O.
Już jest widać, że troszkę różnica, nie? Już czuję.
Tak. Stop. I wkręć łokcie teraz pod sztangę, podnieś głowę, podnieś klatkę, o. I teraz zrób. Hmm. Tak, już jest lepiej, nie?
Wtedy wiesz?
Widać, chciałam nagrywać.
Jakby...
Trzeba, trzeba to wyciąć.
Wytnę to, bo ja to na, e, montuję, więc ja...
Ale, ale najlepiej się wcześniej yy, zaznacz, czemu tak płytko, nie?
Wytnę to, dam tylko swoje jedno powtórzenie i powiem, że zmieniliśmy.
Więc tak, robimy wiosło, zrobisz pięćset, pięćset metrów, schodzisz. Jak zrobisz w minutę pięćdziesiąt, to zostaje ci jeszcze czterdzieści sek-, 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 sekund pracy. Bo mamy okno dwie i pół mi-, minuty pracy.
Okej.
Więc do końca czasu robisz tyle kli-, klepków, ile dasz radę zrobić. Oczywiście w międzyczasie możesz sobie odpocząć między każdą serią, nie?
Mhm.
Czyli pod, podchodzę, hop, na siebie, tutaj, na krawędź, plecy.
Okej.
Tu, nie?
Jak najbardziej rozumiem. To zaczynamy od wiosła.
Tak jest. I później, uwaga, i w drugiej robisz dwadzieścia pięć kalorii na bajku.
Mhm. To jest druga runda, po tym, po dwa trzydzieści, tak?
Tak jest. To jest po trzy trzydzieści.
Okej.
Masz dwa trzydzieści pracy, minuta przerwy, dwa trzydzieści pracy, minuta przerwy. To jest druga runda. Maksymalna ilość burpee box jump.
Nie mówię tego.
Zacząłeś też mocno, nie? W tym bajku, ja tak patrzę. Kurde, dobra.
Pomyślałem, że wiesz, yy, czas, no.
dwadzieścia pięć sekund. dziewięć sekund do startu. Kurwa, nie. trzydzieści sekund jeszcze. Za krótko.
Przybliżysz?
Co?
Na moje tętno?
Agonia!
Czy wstyd?
Nie widać.
Walka.
Dobra, jest sto sześćdziesiąt, jest git.
Serce pracuje. Stop. Do mogli rozmawiała. Starty.
Jedziemy, jedziemy.
To jest... Chodź. Kolejna bajka. I chwilka pracy. Plus, tak. Chwileczkę. Żeby nie zwolnić, tak? Tak nagle nie, nie zwalniasz nigdy do zera, nie? Zawsze się próbujesz wyciszyć. Serce pracuje do maksa. Cały czas krew pom, pom, pompuje na maksa, a ty leżysz.
No.
I mózg dostaje dziwne sygnały, co się dzieje.
Siła.
Wiesz, to jest tak jak byś jechał dwieście i nagle rzucił je jedynkę, nie?
Jest lepiej. Jest lepiej. Tam już zdychał jeszcze chwilę.
Tak. No i serce sobie powoli wraca. Uuu, mamy to!
Yy, z piąteczką czy palce?
Piąteczka, kciuki.
Jak? O tak, najlepiej będzie.